Bóg. Czy świadomość we wszechświecie ma początek u osobowego Boga? Dziś chcę Wam opowiedzieć, co największe umysły epoki sądzą na temat religii i Stwórcy. Zacznijmy od Elona Muska. Elon Musk, przedsiębiorca i wynalazca, miliarder, współzałożyciel Tesli, SpaceX, Neuralink, The Boring Company. Jego poglądy na temat wiary kształtowały się już w dzieciństwie. Uczęszczał do żydowskiego przedszkola, niedzielnej szkółki anglikańskiej. Jak wspomina, jednego dnia śpiewałem Hawa Nagila, a następnego Jezus. Było to religijne pomieszanie, które w młodym Musku wzbudziło wątpliwości i chęć poznania odpowiedzi na temat powstania świata. W nastoletnim wieku studiował bardzo krytycznie święte księgi wszystkich religii oraz czytał dzieła największych filozofów, Nietzschego, Schopenhauera i innych. To, jak sam mówi, wprowadziło go w jeszcze większe przygnębienie i sceptycyzm. Dziś Musk otwarcie przyznaje: jestem agnostykiem, czyli uważa, że nie ma wystarczających dowodów na istnienie Boga. Jego poglądy w tej kwestii są jednak kontrowersyjne i nieco ewoluują. Kilka lat temu wzbudził sensację na Twitterze, oświadczając, że właściwie nie ma nic przeciwko pójściu do piekła. Jakby tego było mało, przyznał kiedy indziej z rozbrajającą szczerością, że nigdy się nie modli, nawet podczas ciężkiej choroby, malarii. Jednak od tej reguły wyjątek miał miejsce podczas lotu jego statku Dragon. Wtedy faktycznie pierwszy i jedyny raz w życiu błagał Boga o pomoc. Jednocześnie Musk przyznaje, że nauki Jezusa są wartościowe. Nadstawianie drugiego policzka, przebaczanie, miłość bliźniego jak siebie samego mają według niego głęboki sens. Pomimo że imię twórcy SpaceX ma rodowód biblijny, nosił je żydowski sędzia w Starym Testamencie, to genialny miliarder jest wyznawcą Boga Spinozy, jak Einstein. Przejawia się on według niego w dziełach stworzenia i naturze. Albert Einstein i Bóg.
Albert Einstein, niemiecki fizyk i teoretyk pochodzenia żydowskiego, noblista, twórca teorii względności, miał na temat Boga i religii jasno sprecyzowane zdanie. Jego życiowe przekonanie zawarte jest najwyraźniej w liście z 1954 roku do filozofa Erika Gutkinda. Stwierdza w nim, że, cytuję, słowo Bóg jest dla mnie niczym innym jak tylko słowem i wytworem ludzkich słabości, a Biblia zbiorem czcigodnych, ale dość dziecinnych legend. W dalszych zdaniach słynnego listu przyznaje, że religie są dla niego wcieleniem prymitywnych przesądów. Te ostre i krytyczne słowa pisał już u schyłku życia, rok przed śmiercią, i właściwie z biegiem lat jego poglądy się radykalizowały. Wcześniej, w ciągu swojej wieloletniej kariery naukowej, nie wyrażał tak otwarcie swojej dezaprobaty wobec religii. Określano go mianem głęboko wierzącego ateisty, jednostki, która nie jest wyznawcą osobowego Boga, ale raczej pewnego ustalonego porządku i harmonii wszechświata. Uniwersum sterowanego określonymi zasadami i regułami. Dla niego religia staje się bardziej metaforą matki natury. W aspekcie tak rozumianej wiary powiedzenie Einsteina „Pan Bóg nie gra w kości” jest niczym innym jak stwierdzeniem, że we wszechświecie nie ma przypadkowości. Chodzi tu dokładnie o mechanikę kwantową. Jednocześnie ten sam krytyk religii i ateista Einstein stwierdza w którymś momencie życia: im bardziej zgłębiam naukę, tym bardziej wierzę w Boga. I kolejny cytat. Nauka bez religii jest kulawa, a religia bez nauki ślepa. Najlepiej jednak jego koncepcję Boga tłumaczą te słowa. Nie potrafię sobie wyobrazić Boga, który karze i wynagradza stworzone przez siebie istoty i którego zamiary wzorowane są na ludzkich, słowem Boga, który jest odbiciem ludzkich ułomności. Nie wierzę też, by człowiek mógł przetrwać po śmierci swojego ciała, choć ludzie słabego ducha wierzą w takie rzeczy, kierowani strachem lub pożałowania godnym egotyzmem.
Nikola Tesla, genialny serbski wynalazca, twórca kilkuset patentów, jest doskonałym przykładem na to, że świat nauki i wiarę można łączyć w obiegowej opinii. Niewiele brakowało, by ten syn prawosławnego kapłana również został duchownym. Taką przyszłość widział dla niego ojciec, Milutin. Może świat nigdy nie usłyszałby o fenomenalnym Serbie, gdyby nie choroba młodego Tesli. To wtedy jego ojciec obiecał sobie, że jeśli syn wyzdrowieje, sam wybierze swoją drogę w przyszłości i będzie realizował swoje zainteresowania. Tak też się stało, z korzyścią dla całej ludzkości. Życie ludzi stało się wygodniejsze i prostsze dzięki jego wynalazkom. Ironią losu jest fakt, iż tego doskonałego naukowca otaczała za życia tajemnicza, a nawet demoniczna aura. Przypisywano mu nawet kontakty z diabłem. Ludzie nie rozumieli często natury jego eksperymentów i wynalazków. Tesla był człowiekiem wierzącym, to wiemy o nim na pewno. Jednak jego wiara nie była bardzo konwencjonalna, co wykażę dalej. Jego często cytowane wyznanie brzmi: dar siły umysłu pochodzi od Boga i boskiej istoty. I jeśli skoncentrujemy nasze umysły na tę prawdę, staniemy się dostrojeni z tą potężną mocą. Moja matka uczyła mnie szukać całej prawdy w Biblii. Pod koniec życia udzielił wywiadu, który rzuca nieco więcej światła na koncepcję jego wiary. Tak, przyznał, że wierzy w Boga, ale dodał również, że nie tego opisywanego w religiach. Dodał, że najbliżej mu do buddyzmu. Niewiele osób również wie, że przez wiele lat praktykował jogę. Zetknęłam się również ze stwierdzeniem, że Teslę można by zakwalifikować jako wyznawcę teslanizmu, czyli religii nieporównywalnej z żadną inną.
Wierzył w życie po śmierci i wyższy sens. Środowisko naukowe było zszokowane tym, że tak wielki uczony wierzy w życie pozagrobowe. Faktycznie, według niego żadna żywa istota nie znikała bezpowrotnie. Stwierdzał, że ciała istot żywych były odbiorcami życia, które nie znika wraz z kresem ziemskiej wędrówki, a jest w pewien sposób przekształcane. Istnieje źródło życia, określał go mianem rdzenia, posiadającego moc i wartości emitowane na cały kosmos. Wierzył w odradzanie życia i przyjaźnie wypowiadał się o reinkarnacji. Jako ciekawostkę mogę podać fakt, że kilkanaście lat temu media obiegła wiadomość, że Fundacja Naukowa Tesli z Filadelfii przesłała synodowi Cerkwi Prawosławnej propozycję ogłoszenia Nikoli Tesli świętym. W aspekcie moich powyższych rozważań o naturze jego wiary nie wydaje się to być jednak właściwe zaliczenie go do panteonu ludzi błogosławionych. Marks twierdził, że religia to opium dla ludu. Opisani przeze mnie naukowcy utożsamiają w zasadzie Boga z naturą i dziełami stworzenia. Ja swoje rozważania o Bogu w aspekcie wielkich umysłów epoki zakończę takim cytatem Freda Hoyle'a, brytyjskiego astronoma, matematyka i astrofizyka. Wiara ateistów w przypadkowe powstanie całego wszechświata jest tak absurdalna, jak wiara w to, że przejście tornada przez składowisko złomu spowoduje powstanie gotowego do lotu Boeinga.